Siemano, witam z tej strony ja, Mati, a to jest kolejny odcinek Minecraft MapNet. A dzisiaj zrobimy sobie kolejną mapkę, która będzie na pewno nawiązywała do innej gry, która ostatnio też się rozpoczęła na moim kanale w sumie. Jest to oczywiście gra C S G O, dokładnie tak, a mapa dokładnie to C S G O Case Simulator, czyli mamy tutaj symulator otwierania skrzynek, także jestem ciekaw, jak tutaj, co tutaj się wygra. Autor Wafel, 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 Wafel i coś takiego. <laughs> Witajcie, z tej strony Wafel YouTuber, to moja pierwsza mapa, myślę, że się spodoba, mam nadzieję. Jest mój kanał na YouTubie, dobra, zasubskrybujcie po więcej. Właśnie, możecie to zrobić w tym momencie, więc mam nadzieję, że to zrobicie, bo więcej, żeby mieć więcej takich fajnych filmów. Robię na dwa dni. Kategoria Redstone. No i co, pobrania tysiąc dwieście dwadzieścia jeden pobrań, także lecimy od razu do mapeczki. No i witam, jestem już na mapce, tutaj się zespiłem. Ogólnie tak to wygląda, naprawdę wygląda to fajnie. Szczerze, na samym początku ja bym bardziej postarał się, jakbym twórcę robił, to bardziej bym ci proponował, żebyś Wafel te bloki zrobił tak, żeby to było w pomieszczeniu, niż żeby nikt tego nie widział, tak to, że wszystko można widzieć i to takie jest, takie jest średnie, nie? Następnym razem możesz się postarać i, i to schować, ale ten redstone to, kurde, taka prędkość światła. Dobra, to nieważne. Ja coś rozwaliłem. Jeśli tak, to przepraszam bardzo, ale to nie było celowe. Dobra. W tym początku tak. Yy, autor mamy Wafel YouTuber. Czekajcie, ja się go przemienię. Będę waflem przez chwilę. Wygląda przepięknie, nie? Wiem. Przepraszam, że się roz rozebrałem. Zaraz cię ubiorę znowu. Dobra. Dosyć trochę kluczy masz. O, szesnaście M C K, zakręć kołem. Kraina jeden kropka osiem, mam pani działa na nowszą wersję. Okej. Pyk. No i co? Zakręć kołem. Bum. To mi wylosuje. Uwaga. Sobie. I losuje się. To się wylosuje. Dirta dostałem! Stack dirta widzowie dostałem. Dobre. To jest dobre w takim razie, naprawdę. Jest to niesamowite. Ogólnie się ostatnio uczyłem takiego trika, że wiecie. Czekajcie na tego trika. Dobra, nieważne. To, to nic nie było. <laughs> Dobra, lecimy dalej, co? Bo to ten dirt to taki, wiecie, średni, nie? Ja bym coś chciał, jakąś kosę dostać, czy coś. Nie dirta.
O, kilo wygrałem jakiś epicki. The drill. Extensive pięć, Unbreaking pięć. Co jest? O kurde, jak ja mogę kopać teraz w tym momencie. Człowieku, mogę do ziemi. Jo pierdziele, ale jazda widzowie mocna. Mega mocna jazda w takim razie. Patrzcie na to. Widzicie ten skill? Kurde, no nie, mega, mega skill, nie? Mega skill ogólnie. Zro- zrobił, naprawdę Mati, pokazałeś klasę. A macie, czy jest jakieś jedzenie w ogóle, żebym sobie, wiecie, mógł zjeść? Czy nie? Chyba nie ma. To zaraz wezmę sobie jakieś. trzydzieści dwa emeraldy dostałem, a? Albo nie, tryb peaceful po prostu damy. Bardzo peaceful już się nam odnawia. Coś więcej, daj mi. Nie chcę piasku, no. No i kolejny pickaxe. O, oj. Nie to. Widzowie, robimy tego trika jeszcze raz. Uwaga. O, ale wychodzi, ty! Ale wychodził. Widzowie, fest wychodził. Szczerze, naprawdę bardzo mocno mi to wychodziło. Nie same bloki będą jakieś. Kolejne emeraldy. Dajcie mi kosę jakąś. Trzeci kilof już dostałem, co jest grane? Jak to jest możliwe, że trzy kilofy już dostałem? Dawaj, dawaj! Ty chamie najgorszy. No nie, żart, no. Taki fajny bym dostał, a co? Dirt oczywiście, ale to dalej mam w końcu znowu mam budulec na rozwijanie moich trików niesamowitych. O Jezus! Dobra, żyję. Na szczęście żyję. Patrzcie na to. Kurde. Pieczone. To nie miało tak wyglądać. Diament! Diamenty! Wygrałem szesnaście diamentów. Ale super. Ale schody robię sobie, nie? Oho, ale trik! Niezły. Oj, nie tak? Dobra. Dalej, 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 dalej.
W końcu coś! Ex... Calibur, Angry pięć, Shorts pięć, Lutik pięć. To jest... Ej, jest to ciekawe, czy można zrobić... Jak się robiło Iron Golema, widzowie? Już nie, już nie pamiętam. Bo chcę zobaczyć, jak on będzie działać na tego, na... Na Iron Golema, jak się robiło teraz? Czyli to się robiło tak, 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 tak i tak. No i mamy golema, dobra. Zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć hitów. Ej, to dużo nawet. To już wszystko wiem w takim razie. Mogę kręcić dalej kółeczkiem. No, super, gravel. Dostałem. A w ogóle to nie powinno mi się należeć. O. Pomogę sobie, bo, bo tutaj naprawdę <laughs> ogólnie to się da jakoś. O! Widzieliście to? To było przepiękne, dobra. Patrzcie na to. Ha! Easy. Nie. Kurde. No co jest? No what? Ha! Ale umiem. O, było, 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 było. To trzeba po prostu w bardzo odpowiednim momencie to ten gravel postawić. Ha! Easy. Ha, ha, ale umiem to. A wy tak umiecie, widzowie? Oczywiście, że nie. Uuu, dobra, lecimy. <laughs> I teraz, dawaj tą tą kosę. No, ja chciałem ten łuk, a tu dostanę jakiś węgiel, który mi nie jest w ogóle potrzebny, widzowie, no. Po co mi węgiel w życiu? O, o nie, już mi się skończył gravel, najgorzej. Dawaj! Tak, jakaś zbroja! Te tank, Operating trzy, Protection pięć, Fire Protection pięć, Plus Protection pięć, Productive Protection pięć. O, teraz wyglądam jak król jakiś. Tak jest. Żelazo, zostały nam dwa, ostatni klucz. Teraz to, ostatni, to przedostatnie losowanie jest. I fajnie by było to zdobyć. A w sumie już to mam, czy nie? W sumie już nie. O, Dirta dostałem do dalszych moich triczków oczywiście, tak? Bo to jest ważne, tak? Jak to jest wiadomo. I ostatni klucz wykorzystujemy właśnie teraz. I co? I fajnie było coś fajnego wylosować na ostatni rzut. Ale będzie, uwaga, zobaczmy. No! Kolejny kill-off, widzowie, kolejny kill-off. Mam już tych kill-offów milion.
Ym, no i co, to nieważne jest. No i tutaj w prawdziwym odcinku zapomniałem powiedzieć, jaka ocena jest tej mapki, ale teraz powiem. Dla mnie bardzo fajna była ta mapa, jakby porównanie z tym C S-em też fajnie. No i co, ja bym dał, nie była też tak wyśmienita, więc bym dał takie sześć na dziesięć, bo naprawdę była pomysłowa i fajnie zrobiona, wymyślona, także mi się podobało. Jeszcze w tym czasie ukradłem skina autorowi, waflowi. I no i co, widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało i to by było na tyle. Pa, cześć. Nara!